Małe zwycięstwa Wielkiej Wojny.
Do wszystkich sił Wojska Polskiego w Kielcach. piątego września około godziny dziesiątej odparliśmy niemieckie rozpoznanie, które dotarło do naszych linii obrony na przedmieściach Kielc. W najbliższym czasie należy się spodziewać ostrzału artyleryjskiego na nasze pozycje, a następnie ataku sił pancernych. Nie posiadamy artylerii, ale nakazałem wzmocnienie obrony przez trzy nowoczesne karabiny przeciwpancerne U R. Mam nadzieję, że tak jak dotychczas okażecie męstwo i odeprzecie wroga. Podpisano dowódca siedemdziesiątego czwartego Górnośląskiego Pułku Piechoty, pułkownik Wacław Wilniewczyc.
Pułkownik Wilniewczyc na miejsce walki wybrał szosę krakowską na wysokości Kadzielni. W tym miejscu szosa jest ograniczona wąwozem trakcji kolejowej i stromym brzegiem rzeki Silnicy. Ukształtowanie terenu sprawiało, że niemieckie siły pancerne nie mogły w tym miejscu się rozwinąć, co dawało obrońcom większe możliwości. Po pierwszej potyczce z rozpoznaniem linię obrony ponownie zaczęli odwiedzać cywile. Żołnierze szczególnie zapamiętali dwie osoby. Panią Władysławę ze Sroków i jej córkę Halinę. Pani Władysława gotowała w ochronce świętego Tomasza herbatę i z córką przynosiła ją wojsku. Niejako przy okazji przynosiła także jabłka i pomidory. Także dzięki pomocy innych mieszkańców na linię obrony dostarczono pożywienie dla utrudzonych żołnierzy. Kiedy na pozycję spadły pierwsze niemieckie pociski, skończyły się jednak wizyty cywili.
Dobrze, że na kwaterze zdążyliśmy zjeść i doprowadzić się do jakiegoś porządku. Teraz z pełnym brzuchem łatwiej się walczy.
<laughs> Przyjacielu, zasmucę cię. Przed walką nie powinno się jeść, bo w przypadku postrzału w brzuch szanse przeżycia są niewielkie.
No to czar prysł.
Ale zgodnie z zasadą, że Polak głodny to Polak zły, cieszę się, że zjedliśmy przed walką.
A propos jedzenia. Nasi ułani też powinni być zadowoleni. Nie tyle z jedzenia, co z poznania tych panien.
<laughs> Pamiętaj, że oni wszyscy są młodzi. Nawet wojna nie potrafi zniszczyć ich normalnych uczuć. No i bądźmy szczerzy, nasi żołnierze przez ostatnie dni poświęcili się służbie. Trochę odpoczynku im się należy.
No i koniec odpoczynku. Niemcy działają jak precyzyjna maszyna. Najpierw rozpoznanie, potem ostrzał artyleryjski, a wreszcie uderzenie sił pancernych.
No tak, to trudny przeciwnik. W walce nasi żołnierze mogą sobie dać z nimi radę, ale wobec ostrzału artyleryjskiego są bezradni. Cała nadzieja w tych prowizorycznych umocnieniach.
Nie liczyłbym na to.
Nam potrzebna jest podstawowa pomoc medyczna. Myślę o lekarzach, ale i pielęgniarkach, którzy są w stanie tu na miejscu opatrzyć proste urazy.
Myślę, że mam rozwiązanie tego problemu. Przynajmniej doraźne. Te dziewczęta, które częstowały nas obiadem, one są po przeszkoleniu sanitarnym. Myślę, że razem ze swoimi koleżankami z harcerstwa będą dumne z takiego zadania.
Świetny pomysł. Ułan Bednarski, do mnie. Pojedziecie teraz na kwaterę, do tych panien. Tylko zapamiętajcie sobie, że nie wysyłamy was na przyjęcie towarzyskie, ale z konkretnym zadaniem.
Pod osłoną ognia artylerii Niemcy przygotowywali się do wprowadzenia do walki swoich sił pancernych. Zadanie mieli jednak utrudnione ze względu na ukształtowanie terenu. Szosa krakowska jest wąska, a pobocze grząskie. Trudne do poruszania się dla ciężkich pojazdów. Z polskich pozycji widać było, że Niemcy przygotowali do uderzenia czternaście pojazdów, czołgów i wozów pancernych. Ale właśnie ukształtowanie terenu sprawiło, że w jednej linii mogły jechać tylko trzy pojazdy. To była szansa dla obrońców, którzy na wyposażeniu nie mieli artylerii przeciwpancernej, a jedynie trzy karabiny przeciwpancerne.
Jak ja nie cierpię siedzieć w okopie, duszę się. Ja jestem przeznaczony do otwartych przestrzeni, dlatego jestem w kawalerii. Jakbym chciał siedzieć w zamkniętym pomieszczeniu, to bym się zgłosił do marynarki albo nawet do czołgu.
Aj, marudzisz i marudzisz. Przyjdzie jeszcze taki czas, że pokusujesz z meldukiem przez pola. Ale teraz pułkownik Wilniewczyc nakazał wszystkim siłom wsparcie linii obrony.
Rozumiem, trzeba dawać przykład naszym żołnierzom. Przetrwali ostrzał artyleryjski, a teraz suną na nich stalowe potwory.
Większość naszych ludzi nie wie, że mamy karabiny przeciwpancerne. To jedna z największych tajemnic wojska. Zaraz zobaczymy, jak sprawdzą się w walce.
Niemieckie pojazdy jadą bardzo ostrożnie. Teren mają trudny, a po drugie wiedzą, że gdzieś w ukryciu są nasi żołnierze. Mam nadzieję, że podejdą na taką odległość, że nasza tajna broń dosięgnie ich swoimi pociskami.
Wydaje mi się, że właśnie osiągnęli linię naszego skutecznego ognia.
Dostał, patrz, Adrian. Dostał. Skręciło go w miejscu, zatrzymał się. Ten drugi na lewo chyba też rażony, bo jakoś skokami jedzie.
Zapewne oba uszkodzone. Ale patrz, obsługa pozostałych szykuje się do ściągnięcia uszkodzonych transporterów z pola walki. Dobrze wyszkolone wojsko.
Tylko to wojsko się teraz wycofa, a na nasze pozycje znowu spadnie lawina pocisków artyleryjskich.
Intensywny ostrzał zapory na szosie krakowskiej nie uszedł uwadze sztabu pułkownika Glabisza, który dowodził oddziałami polskimi mobilizującymi się wcześniej w Kielcach. Zgodnie z rozkazem naczelnego wodza nie broniły one miasta, ale wycofały się w kierunku na Skarżysko i miały obsadzać przejścia przez Góry Świętokrzyskie.
Nie wiedział o tym zapewne pułkownik Wilniewczyc, kiedy podejmował decyzję o obronie na przedmieściach Kielc. Teraz oficerowie obu zgrupowań spotkali się i po zapoznaniu z sytuacją podjęli decyzję o sposobie prowadzenia dalszej walki. W tym czasie niemiecka artyleria coraz celniej kładła ogień na polskie pozycje. Straty po naszej stronie były coraz większe.
Panna Karolcia się nie boi.
Nie każdy pocisk artylerii jest celny, a do tego nie każdy wybucha.
O mateńko kochana, ja nie wybuchów się boję. Boję się, że któremuś z żołnierzy coś się stanie.
Dziękujemy za troskę, ale takie już prawo wojny.
Pan Bóg kule nosi, a sanitariuszki opatrunki.
Słyszę, że humory wojsku dopisują.
Z uśmiechem to zawsze lepiej się trudy wojenne znosi.
Nic nikomu się nie stało?
Raczej nie, ale ubrania mamy pięknie popruszone. Wyglądamy jak pracownicy piekarni.
Dość gadania. W tamtym okopie są ranni. Karolina, łap torbę sanitarną i biegnie.
A żołnierze, jak nie mają co robić, to nosze mogą zabrać. Tylko szybko, bo ranny nie może czekać.
Ja to w rękę jestem ranny, to nie, nie pomogę za bardzo.
Taka rana to nie wymówka.
Rozkaz operacyjny. W związku z walką prowadzoną na przedmieściach Kielc nawiązałem kontakt z oddziałami Wojska Polskiego pułkownika Glabisza, które zajmują stanowiska na północ od miasta. Po zapoznaniu się z sytuacją uznaliśmy, że siły niemieckie są coraz mocniejsze, a uszykowanie kolumny nieprzyjaciela sugeruje przygotowanie do kolejnego ataku. W tej sytuacji zarządzamy wykonanie kontrataku na lewe skrzydło Niemców. Operację przeprowadzą siły wydzielone ze zgrupowania pułkownika Glabisza w składzie: spieszony oddział kawalerii, oddział kolarzy i trzy samochody pancerne z pięćdziesiątego pierwszego Dywizjonu Pancernego. Atak ma być przeprowadzony od strony wzniesienia Karczówka. Podpisano dowódca siedemdziesiątego czwartego Górnośląskiego Pułku Piechoty, pułkownik Wacław Wilniewczyc.
Panie wachmistrzu, harcerski patrol sanitarny melduje swoje przybycie. Naszym zadaniem jest ewakuacja rannych.
Na zapleczu przygotowaliśmy polowy punkt medyczny. Tam opiekę nad rannymi sprawuje doktor Mieczysław Żywot.
Do pomocy ma koleżanki z przysposobienia wojskowego kobiet. Organizują właśnie transport rannych, którzy zostaną przewiezieni do szpitala.
O mateńko kochana, tylko bandaży mamy mało, ale mam nadzieję, że Matka Boska Częstochowska ochroni swoich obrońców.
Lekarstw też mało, ale harcerskie patrole są już na mieście i mam nadzieję, że właściciele aptek przekażą im odpowiednią ilość.
O la la! To nie dość, że panienki ugościły nas wyśmienitym obiadem, to i widzę, że służba medyczna jest zorganizowana na najwyższym poziomie.
Jesteśmy ogromnie wdzięczni, ale prosimy, abyście na siebie uważały. Nie chcielibyśmy, aby komukolwiek coś się stało.
Dla usprawnienia łączności zostawiamy przy panienkach naszych ułanów. Ej, Bednarski! Stachura!
Tu w mieście i tak konno się nie przydacie, więc zostańcie z naszymi dobrodziejkami.
Teraz na stanowiska.
A swoją drogą, to kto wpadł na pomysł, że w tym szturmie mają brać udział spieszeni kawalerzyści?
Krzysztof, to oznaka największego zaufania do naszej broni. W jednym szturmie mechaniczne rumaki i ułani, których podstawowym sposobem walki jest szyk pieszy.
A i tak wszyscy powtarzają, że ułani to tylko szarża konna.
Operacja przeprowadzona przez polskie oddziały zakończyła się sukcesem. Kontratak wyhamował niemieckie przygotowanie do kolejnego szturmu i zmusił Niemców do przegrupowania i zmiany planów. Polskie siły zyskały czas. Zmrok był coraz bliżej, ale i niemiecka artyleria nie próżnowała. Jej pociski były coraz bardziej celne. Różnie określa się nasze straty. Najczęściej źródła podają czterdziestu poległych i około sześćdziesięciu rannych. Straty osobowe Niemców nigdy nie zostały ustalone. Podaje się jedynie, że stracili oni podczas walki dwa czołgi i kilka transporterów opancerzonych. Około godziny osiemnastej pułkownik Glabisz podjął decyzję o wycofaniu się polskich oddziałów z Kielc. Nikt wtedy nie przypuszczał, że niedługo pojawią się w mieście ponownie.
Było to słuchowisko z cyklu Małe zwycięstwa Wielkiej Wojny. Reżyseria i współprodukcja Sebastian Przybyłowicz. Scenariusz i narracja historyczna Dionizy Krawczyński. Realizacja i opracowanie muzyczne Tomasz Tamborski. Wystąpili Adrian Wajda, Krzysztof Grabowski oraz członkowie Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych Jodła Aleksandra Wilk, Karolina Błaszczyk, Hubert Krawczyński, Szymon Bożencki, Patryk Krawczyński.